Cześć, tutaj Kraina Klocków. Po pierwsze tak, moja twarz. No, mogliście ją już widzieć chociażby u Montbricka w jego vlogu, ale na tym kanale pokazuję ją po raz pierwszy, więc tak ona wygląda. E, no i w ogóle to statyw mój jest za niski, musiałem go ustawić na drabinie w ogóle. <laughs> E, dosyć dziwną konstrukcję tutaj stworzyłem, nie chcielibyście jej widzieć. W ogóle boję się trochę, że on się przewróci. Ale dobra, mniejsza z tym. Tak czy inaczej, dzisiaj mamy czwartek, przynajmniej wtedy, kiedy wy to oglądacie. No i tak, pewnie się dziwicie, co to za okazja, że film w czwartek. Czemu film w czwartek? Przecież w czwartek tutaj nie ma filmów. W czwartek są filmy na kanale Kraina Gier, więc jeśli ktoś po tym filmie stwierdzi, że w sumie fajnie by było, żebym ja był w każdy czwartek tutaj, to jestem na kanale Kraina Gier w każdy czwartek, prawie każdy, bo czasem mi się nie uda wrzucić filmu. Ale dobra, przechodząc do sedna. No więc dzisiaj jest wyjątkowa data, wyjątkowa dla mnie, wyjątkowa może dla moich widzów, a dla reszty świata pewnie dosyć zwyczajna, ale dla mnie wyjątkowa. Otóż dokładnie dziewiętnastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku założyłem swój kanał na YouTube, czyli oczywiście Krainę Klocków. Tak, minął równo rok. Znaczy nie wiem czy równo, może parę godzin zostało? W sumie nie wiem, nie pamiętam, o której go założyłem. No ale tak czy inaczej minął rok, no i wow, no naprawdę dosyć szybko mi ten rok minął, znaczy pamiętam, jak zaczynałem kanał i nie wydaje mi się, żeby to było jakoś bardzo dawno, znaczy czuję, żeby to było dawno, ale nie czuję, żeby to był już aż rok, tak sześć siedem miesięcy, ale minął już cały rok, no i no bardzo się z tego powodu cieszę, że już obchodzimy urodziny. Tak więc widzicie, już od roku tutaj z wami jestem, od roku wam pokazuję klocki, recenzuję zestawy i robię inne rzeczy. No więc, no, myślę, że jest to fajna okazja. No i jest jeszcze jedna okazja. Otóż tak, no wbiłem sto subskrypcji już w sumie jakiś czas temu, ale wbiłem aktualnie, kiedy to nagrywam, mam chyba sto dwie. No, tak, chyba tak. Więc bardzo się z tego powodu cieszę. No, no niby nie jest to jakiś rewelacyjny wynik sto subskrypcji w rok, ale cicho, cieszymy się, jest fajnie. No więc bardzo się cieszę, że mi się to udało. I tutaj znowu muszę wspomnieć Montbricka, który mi w tym na pewno pomógł, no bo nagrał odcinek swojej serii Kanały Potencjały, gdzie właśnie mój kanał zaprezentował. Tutaj macie odnośnik. No więc bardzo mu dziękuję, no bo pewnie wbiłbym to sto subskrypcji bez jego pomocy, ale na pewno zajęłoby to dłużej. No i nie mógłbym się cieszyć tym, że przed urodzinami kanału wbiłem właśnie tą liczbę subskrybentów. No więc bardzo się cieszę. No i tak, pewnie zapytacie, czy będzie jakiś specjal z tych dwóch okazji. Powiem wam, że tak, będzie. Jeżeli chodzi o rok kanału, no to planuję jakiś większy haulik z tej okazji, ale to raczej dopiero po świętach, no bo wiecie, na razie są święta, to nie chcę za bardzo tak nic kupować, w sensie będą prezenty, więc to mi musi wystarczyć na razie. Myślę, że po świętach, po świętach też mam urodziny, takie prywatne, nie kanału. No więc będę miał trochę pieniędzy i będę mógł sobie z pewnością coś tam większego zakupić. No, a jeżeli chodzi o sto subskrypcji, no to Powiem wam, że planuję, planuję pewną rzecz. Nie chcę wam tutaj nic mówić, bo nie jestem jeszcze pewien. Nie chcę wam tu nic potwierdzać, ale na, no powiedzmy osiemdziesiąt procent będzie pewien specjal i to ciekawy. Skoro już w temacie specjali jesteśmy, no to spodziewajcie się pewnego specjalu z okazji świąt. Myślę, że dosyć ciekawego, myślę, że to będzie coś bardzo fajnego, myślę, że wam się spodoba i trzy razy użyłem słowa myślę, więc fajnie. No, więc to będzie coś z pewnością ciekawego, więc mam nadzieję, że czekacie. Tak więc to by było na tyle. No bardzo się oczywiście cieszę, że już tutaj rok z wami jestem. Mam nadzieję, że mój kanał tutaj doczeka i kolejnych urodzin, i jeszcze następnych, i następnych, i następnych. I mam nadzieję, że tutaj będę z wami jak najdłużej, jak najdłużej będę wam pokazywał klocki, robił recenzje, moce i inne rzeczy. No, również z tych stu subskrypcji też się bardzo ogromnie cieszę. Więc dziękuję oczywiście wam, moim widzom, za całe wsparcie, bo to dzięki wam się oczywiście udało wbić to sto subskrypcji. To dzięki wam w ogóle tworzę ten kanał, no bo jakby nikt mnie nie oglądał, to byłoby kiepsko, no wtedy bym pewnie tych filmów nie tworzył. A tak, no to jednak mam jakąś zawsze motywację. Szczególnie dziękuję tym, którzy są ze mną od początku, od, no może niekoniecznie pierwszego filmu, ale pierwszych pięciu, dziesięciu może. W ogóle jeśli jesteście tutaj ze mną na tym kanale od początku, no to napiszcie, napiszcie, jeżeli jesteście tak od początku, niekoniecznie od samego początku, jak mówię, ale no tak raczej od, no, tych pięciu, dziesięciu pierwszych filmów. Napiszcie w komentarzu, zobaczymy, czy jest tutaj ktoś, kto mnie ogląda od samego początku. No, to by było na tyle. Chciałem tutaj sobie nagrać takiego luźniejszego vloga, można powiedzieć, właśnie z okazji tego, no głównie roku kanału, ale też stu subskrypcji. No, no, no i to by było na tyle, tak więc trzymajcie się, cześć!